Smog w miastach. Liczne zanieczyszczenia. Choroby. Jak temu zaradzić?
W ostatnich latach obserwujemy rekordowy wzrost emisji dwutlenku węgla. W wielu krajach, w tym Polsce, nadal dominuje produkcja energii z nieodnawialnych źródeł zanieczyszczających środowisko.
Polska charakteryzuje się wysokim zużyciem energii pochodzących ze źródeł kopalnianych, co przyczynia się do negatywnych dla planety zmian klimatycznych i wzrostu globalnego ocieplenia.
Rozwiązaniem narastającego kryzysu ekologicznego może być produkcja energii opartej o odnawialne źródła energii, na przykład elektrownie fotowoltaiczne.
Co ciekawe, dla niektórych grup, takich jak właściciele gruntów rolnych, mogą one stać się atrakcyjnym źródłem dodatkowego dochodu. Kolejnym przykładem są elektrownie wiatrowe, obecnie projektowane tak, aby zminimalizować hałas, a produkowana przez nie energia na miejscu zmniejsza zależność od dostawców energii.
Dzięki temu możliwe jest zapobieganie coraz poważniejszym zmianom środowiskowym. Dodatkowo potrzeba pozyskiwania energii z odnawialnych źródeł stwarza nowe możliwości dla rozwoju nowych technologii i innowacji, co jest istotne w kontekście utrzymywania silnej pozycji krajowych gospodarek na arenie międzynarodowej.
Dlatego też naprawdę warto inwestować w odnawialne źródła energii. Należy chronić środowisko. Jak nie dla nas, to zróbmy to dla nich.